Cera trądzikowa bywa bardzo wymagająca, a jak jej pomóc, żeby kondycja skóry się poprawiła i żebyś widziała efekty? Dzisiaj wieczorem zostań ze mną troszeczkę dłużej, bo będzie pielęgnacja wieczorna takiej cery. Rano opowiadałam, jak sobie poradzić właśnie w ciągu dnia, żeby ochronić skórę przed przebarwieniami, ale żeby ją też zabezpieczyć. A dzisiaj wieczorem pielęgnacja specjalistyczna. I właściwie mogłabym tutaj mówić długo, długo, bardzo dużo, bo tych produktów specjalistycznych jest co najmniej kilka. E, Opowiem Ci w międzyczasie, ale ja zacznę już robić moją pielęgnację. Dzień dobry, ja już widzę, właściwie to dobry wieczór, widzę, że już nie jestem sama, to wspaniale. Dzisiaj pielęgnacja cery trądzikowej albo taką, która ma tendencję do trądziku, ponieważ trądziku wcale nie trzeba mieć przez cały czas widocznego. Można mieć predyspozycję do niego chociażby w genach, chociażby trądzik hormonalny, czyli na, w zależności od fazy cyklu, bądź na przykład w okresie ciąży, albo na przykład trądzik, który jest spowodowany lekami, które, które się przyjmuje. Jeżeli trądzik to jest Twój temat, taki gorący temat, taki palący temat i nie możesz sobie poradzić, albo sobie myślisz, że ciekawe zostanę, może coś fajnego powie, to zostań ze mną, wrzuć mi tutaj serduszko, będzie mi bardzo miło. Ja przechodzę do demakijażu, zaczynam od demakijażu oczu. Zacznę robić po kolei, mam już przygotowane dwa faciki, a w międzyczasie będę Wam tutaj opowiadać. Do demakijażu oczu oczywiście płyn beztłuszczowy, ale dwufazowy, który demakijaż robi w taki wyjątkowy sposób, bo rozpuszcza makijaż, makijaż się rozpuszcza i przykleja się do wacika. No więc, albo idziemy, dwa oczka. Cera trądzikowa, tak często, słuchajcie, tak często problematyczna, tyle osób zgłasza się z cerą trądzikową na konsultacje. Często są to wizyty też u kosmetologa albo na przykład u dermatologa i cały szereg leków, który dermatolog przepisuje. I oczywiście, jeżeli stan jest bardzo ciężki skóry, to faktycznie te leki mają sens, ale tutaj trzeba byłoby się zastanowić, gdzie jest problem, bo prawdopodobnie problem jest, bardzo często problem jest w podstawie, w podstawie, czyli w myciu, w myciu twarzy albo w braku mycia tego twarzy. Dobry wieczór dziewczyny, dobry wieczór, dobry wieczór. Ja jeszcze nic nie widzę, ale jeżeli jesteś ze mną, będzie mi bardzo miło, jak się do mnie odezwiesz, jak napiszesz do mnie, jak się po prostu ze mną przywitasz. Zerkam tutaj w bok, bo dużo łatwiej robi się jednak demakijaż do lustra niż do telefonu. Już tylko domyję oczy i będę wszystko widziała. Dzisiaj rano zapomniałam tylko powiedzieć, jeżeli chodzi o cerę trądzikową, o pielęgnacji powiedziałam wszystko, co chciałam. Chciałam tylko zwrócić Twoją uwagę, <laughs> cześć Magda, e, chciałam zwrócić tylko Twoją uwagę, że jeżeli cera trądzikowa jest Twoim problemem, to um, jeżeli Tak, jeżeli trądzik jest Twoim problemem i tym samym masz też problem na przykład z podkładem, mam na myśli, że na przykład Twój podkład ciemnieje, to przyjrzyj się dokładnie, bo mogą być, może być kilka powodów, dlaczego Twój podkład ciemnieje. Niestety jest to często powodem właśnie, że kobieta ma cerę tłustą albo mieszaną i teraz musisz zastanowić się, czy po pierwsze nakładasz podkład na wypielęgnowaną skórę twarzy, czy używasz kremu wcześniej, czy po prostu wstajesz rano, przemywasz twarz wodą i wtedy nakładasz cały makijaż. To może być powodem, że podkład ciemnieje, że buzia nie jest przygotowana. Podkład też ciemnieje, jeżeli cera jest tłusta albo mieszana. I tutaj uwaga, jeżeli masz taką buzię, wybieraj podkład matujący i zamiast pudru, który ma kolor takiego pudru, um, pudru um, w jakimś odcieniu beżu, wybierz zamiast takiego pudru podkład, podkład transparentny. Puder transparentny będzie różnił się znacząco przy cerze tłustej czy cerze mieszanej w stosunku do pudru, który ma kolor, dlatego że buzia tłusta wydziela dużo więcej sebum. To sebum cały czas jest szczególnie tutaj nasilone w strefie T, czoło, nos i broda. I zwróć uwagę, jeżeli podkład ciemnieje na Twojej skórze, to właśnie jest to czoło, nos i broda, to są te miejsca, bo tam najwięcej wydziela się sebum i kiedy nakładasz kolorowy puder na swoją skórę, niezależnie czy jest to w kamieniu, czy on jest sypki, to w tych miejscach robi się troszeczkę ciemniej niż zwykle, bo właśnie tam ten puder, to ten puder zabarwia się, on jak, jak taka gąbka um, higroskopijna wyłapuje tą wilgoć, wyłapuje Twoje sebum i robi się w tych miejscach właśnie ciemniejszy. Um, to nie jest akurat kwestia podkładu, ale jeżeli zmienisz ten puder, to jest jedna, jedyna zmiana. Jeżeli zmienisz puder kolorowy na puder transparentny, to prawdopodobnie ten problem zniknie, więc przypilnuj tego przy cerze trądzikowej. Dobrze jest też nakładać właśnie produkty kolorowe, bo dodatkowo ją chronisz przed słońcem, przed światłem, a co za tym idzie właśnie przed przebarwieniami. No i dobra, dziewczyny, idziemy dalej z cerą trądzikową. Pielęgnacja cery trądzikowej. E, używam bardzo delikatnego produktu, to jest emulsja naturalna, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach produkt naturalny, bardzo delikatna dla skóry, bo z cerą trądzikową obchodzimy się wyjątkowo ostrożnie, wyjątkowo e, delikatnie. Pamiętaj, żeby takiej cery nie, mm, nie pocierać, ale też nie, tych wyprysków nie wyciskać. Nie wyciskaj, bo rozsiewasz później bakterie po całej twarzy, nie mówiąc oczywiście o włóknach kolagenowych, które rozciągasz. Buzię pamiętaj, żeby umyć około e, minutki okrężnymi ruchami. Ja buzię myję. Słuchajcie, uwielbiam, jak pachnie ta emulsja, ja po prostu uwielbiam zapachy e, tej serii naturalnej. E, ona po prostu jak krem, jak krem pachnie, to jest dla mnie taki zapach, e, zapach dzieciństwa. Dzisiaj będę robiła pielęgnację retinolem. Retinol jest wspaniały właśnie przy cerze trądzikowej. Mnóstwo, mnóstwo kobiet, które zgłaszają się do mnie na konsultacje właśnie z cerą trądzikową, Retinol pomógł w kuracji, trądziku często już nie ma, a przynajmniej jest w dużo mniejszym stopniu. W zależności od tego cała pielęgnacja jest bardzo indywidualna, wszystko zależy od stopnia trądziku, wszystko zależy od tego, jak wygląda kondycja Twojej skóry, więc nie ma jednej recepty dla wszystkich. Tutaj musimy indywidualnie podejść do tematu. Ale gdybym dzisiaj nie robiła retinolu, to chcę Ci powiedzieć, że buzia trądzikowa, nawet jeżeli masz wykwity ropne na twarzy, nawet jeżeli jest to młodzieńczy trądzik, bo tak często nam się kojarzy, że trądzik to jest przypadłość młodych, przypadłość młodzieży. No nie do końca, bo coraz więcej osób w różnych etapach właściwie swojego życia ma trądzik i teraz zwykło się mówić, że to jest trądzik w wieku dorosłym. Trądzik, dorosły trądzik, tak przychodzą panie, mówią, dermatolog powiedziała, że mam trądzik dorosły. No więc faktycznie problemy z trądzikiem e, głównie są spowodowane zaburzeniami diety, że bardzo źle się od, odżywiamy. E, Często też papierosy mają wpływ, nie tylko zła dieta, ale też papierosy mają wpływ na to, że ten trądzik na naszej twarzy jest. No więc nie tylko przypadłość młodzieży, ale takie buzie trzeba też złuszczać. Złuszczać, czyli robimy peelingi, ale absolutnie nie peelingi mechaniczne. Nie używamy peelingów z ziarenkami, z drobnymi produktami, tylko peelingi, um, peelingi z dodatkiem kwasów, na przykład peeling glikolowy. Dzień dobry dziewczyny, dobry wieczór, czy Wy tu ze mną jesteście? Daj mi serduszko albo wciśnij serduszko tutaj jako emotikonkę, to będę wiedziała, kogo ten temat dotyczy. Także gdybyś zrobiła peeling z dodatkiem kwasu um, dwa razy w tygodniu, byłoby wspaniale. I może pomyślisz sobie, o czym ona mówi, ja mam trądzik, jaki peeling, przecież to tylko pogorszy stan. No właśnie, nie pogorszy stanu, ponieważ mm, bardzo często cera trądzikowa jest w takim stanie, że jeżeli zrobisz jej peeling właśnie taki delikatny, oparty o kwasy, to mm, taka cera będzie dużo łatwiej, dużo szybciej będzie przyjmowała kolejne kroki pielęgnacji, czyli wszystkie produkty, które jej za chwileczkę zaoferujesz. Kolejnym krokiem byłoby wspaniale, gdybyś dwa razy w tygodniu zrobiła maseczkę. Mam dla Ciebie dwie maseczki, no i się właściwie nie przygotowałam z tymi maseczkami. Mam dla Ciebie dwie maseczki, ale zaraz wyciągnę szybciutko. Mam z mojego kuferka przepastnego dwie maseczki do wyboru. Jedna maseczka z aktywnym węglem i z czarną glinką, a druga maseczka różową glinką, a właściwie to jest czerwona i biała glinka.
My tak między sobą w kuluarach mówimy, że ona jest różowa, czyli różowa albo taka grafitowa maseczka. Właściwie to jest jedna do wyboru. Jedna i druga jest dedykowana do cery trądzikowej. Jedna i druga spowoduje, że skóra będzie oczyszczona, ale uwaga, przy nałożeniu tej maseczki skóry, stan skóry najpierw się pogorszy. Skóra będzie wyglądała gorzej, musi najpierw wyglądać gorzej, żeby była lepsza e, jej kondycja i musisz mi tutaj zaufać. Którą maseczkę wybieramy, to też jest bardzo indywidualna sprawa. E, Ja takie maseczki dobieram dopiero po um, takiej wstępnej rozmowie, więc e, jeżeli coś z zabiegów takich dodatkowych, specjalistycznych chodzi Ci po głowie, a nie wiesz, jak się do tego zabrać, napisz mi w, w komentarzu tutaj trądzik, nawet po zakończeniu live'u, albo napisz do mnie prywatnie wiadomość, a ja e, popytam Cię o kilka rzeczy i wtedy mogę Ci zaproponować taką pielęgnację, więc maseczka dwa razy w tygodniu. Ale ja dzisiaj ani nie robię peelingu glikolowego, ani nie nakładam maseczki na skórę twarzy, bo dzisiaj jest mój wieczór z retinolem. Retinol przy trądziku sprawdza się fantastycznie. Zanim położę retinol, to najpierw tonik. Tonik, który podbija nawilżenie skóry, tak i cerę trądzikową też musimy nawilżyć. To jest bardzo ważne, a tak bardzo często pomijamy ten etap. Jakoś tak też zwykło się mm, mówić, że tonik to tylko dla, e, dla cer trądzikowych, ale tych dojrzewających trądzikowych. Nie. Całe życie używamy trądziku. Trądzik jakby wprowadza Twoją pielęgnację na kolejny etap, na wyższy pułap. Trądzik powoduje, że kremy się lepiej wchłaniają. Mało tego, nawet jeżeli nałożysz tonik przed nałożeniem maseczki na swoją skórę, to maseczka lepiej zadziała i głębiej wejdzie w kolejne partie Twojej skóry i będzie działała dużo, dużo lepiej. Buzia już jest stonizowana. Kolejnym krokiem jest krem pod oczy. Niezależnie czy masz cerę trądzikową, czy jakąkolwiek inną, krem pod oczy oczywiście zawsze musi mieć. Jeżeli skończyłaś, dzisiaj jest właściwie dobry temat, jeżeli skończyłaś dwadzieścia lat, to jest moment na używanie zarówno kremu pod oczy, jak i na używanie retinolu. Chociaż kiedyś wstawiłam taki post z takim starym telefonem, z taką tarczą obrotową i napisałam, jeżeli wiesz, w jaki sposób połączyć się z takiego telefonu, to znaczy, że to jest dla Ciebie moment na używanie retinolu i właściwie na używanie kremu pod oczy też. Także krem pod oczy już jest. No i idziemy. Retinol. Retinol w pielęgnacji. Retinol, którego ja używam i który ja polecam, to jest seria produktów Clinical Solutions. To jest zestaw. To jest zestaw, jeżeli nigdy w życiu nie miałaś nic do czynienia z retinolem, jeżeli nigdy nie używałaś, właściwie nie wiesz, jak, jak to połączyć, to chcę Ci od razu powiedzieć, że po pierwsze, to nie są kremy, które zastępują Twoje dotychczasowe kremy, to jest pielęgnacja, którą dokładasz dodatkowo, to jest pielęgnacja uzupełniająca, właściwie to jest kuracja, to są dermokosmetyki. Tubka, która tutaj już jest u mnie prawie przezroczysta, to jest retinol w stężeniu pół procent i drugi produkt to jest emulsja, która jest kojąco regenerująca. Kojąca przy cerze trądzikowej ma dosyć istotne znaczenie. Najpierw nakładasz sobie jedną pompeczkę retinolu, który jest żółty i to jest charakterystyczne dla retinolu. Zobacz, nie dobierasz nigdy więcej, większej ilości niż to, co tutaj mam na palcu. Rozkładasz taką porcję na całą skórę twarzy. Nie więcej. My mamy takie tendencje, że na bogato, że dużych ilości używamy retinolu, a to jest jeden z większych błędów, ponieważ taka ilość w zupełności wystarczy. Wmasuj teraz dokładnie skórę twarzy. Dobrze by było też, gdybym nie była tak ubrana, to wmasowałabym też skórę szyi i dekoltu, co spowoduje retinol. Nie tylko zadziała odpowiednio na cerę trądzikową, ale też to jest, to jest właściwie kuracja naprawcza dla Twojej skóry. Kuracja naprawcza, która ma za zadanie spłycić zmarszczki, niezależnie od tego, w jakim jesteś wieku, a jeżeli jesteś za młoda, żeby mieć zmarszczki, bo masz właśnie dwadzieścia kilka lat, to proces powstawania zmarszczek zostanie oddalony w czasie, nie będzie ich tak szybko widać, jak mogłabyś się ich spodziewać. Na pewno będzie zwiększona gęstość skóry, na pewno zlikwidują się przebarwienia, podomykają się pory, no i właśnie cera trądzikowa, cofnie się ten etap trądziku na Twojej skórze. Myślę sobie, czy jeszcze o czymś zapomniałam. No tak, zapomniałam, że jeszcze mnóstwo, mnóstwo blasku na swojej skórze zaobserwujesz i to w bardzo, bardzo szybkim czasie. Kolejny krok po retinolu to jest emulsja. Emulsja, która ma złagodzić działanie retinolu na naszej skórze. Ona jest taka dosyć płynna, dosyć mocno płynna, ale taka właśnie ma być. Ona bardzo szybko wchłonie się w skórę. Słuchajcie, niesamowite jest to, że wszystkie kosmetyki, które nakładam, nakładając je jeden, jeden na drugi, one tak szybko się wchłaniają, że to jest po prostu niewiarygodne. Za to też je bardzo cenię. No i ostatnim etapem nie nakładam żadnego serum, ponieważ z retinolem nie wszystkie kosmetyki powinny być łączone. I serum z witaminą C plus E, które, o którym opowiadałam z samego rana, to nie jest serum, które mogę zastosować w połączeniu z retinolem przy wieczornej pielęgnacji, ale idealnie sprawdzi się teraz krem, o którym mówiłam też rano. Krem w kolorze fioletowym albo krem w kolorze różowym. Krem fioletowy może Wam odkręcę i Wam pokażę. Krem fioletowy to jest jeden i drugi to jest krem na bazie alg. Fioletowy jest do cery tłustej i mieszanej, on jest taki w formie żelowej, a ten różowy jest w gęstej, takiej odżywczej formie kremowej, to są różowe algi dla cery suchej i mieszanej, ponieważ cera trądzikowa może być, może być cerą suchą albo może być cerą tłustą, niezależnie od tego mamy dwa rodzaje kremu tutaj do wyboru. Krem, który jest dodatkiem cynku, miedzi i białej herbaty, czyli przede wszystkim działa kojąco i działa przeciwbakteryjnie, więc właściwie przy cerze trądzikowej sprawdzi się genialnie, ponieważ kremy są w słoiczkach, absolutnie nie wkładamy tutaj do środka palców, tylko potrzebujemy szpatułki. Szpatułka, którą niewielką ilość kremu nakładamy na twarz i właściwie pielęgnacja jest zakończona. Skóra jest odżywiona i przygotowana na wieczorną regenerację. Jeżeli cera trądzikowa jest Twoim problemem i nie wiesz, jak ugryźć ten temat, napisz w komentarzu albo w wiadomości prywatnej trądzik, a ja do Ciebie się odezwę, zrobię wywiad i zobaczymy, jakie kosmetyki w Twoim przypadku sprawdzą się najlepiej. Jutro zapraszam Cię z samego rana około godziny dziewiątej na poranną pielęgnację i zajmiemy się oczami. Myślę, że ten temat jest bardzo mocno dedykowany kobietom w wieku trzydzieści pięć plus, a w, chyba że masz tendencję do problemów z okolicą oka, chyba że masz tendencję do tego, że oczy mają zasinienia, że są opuchnięte, że widzisz linię zmarszczek, temu wszystkiemu można zaradzić, więc jutro około godziny dziewiątej zapraszam Cię serdecznie na live. Do zobaczenia. Jeżeli byłaś i odtwarzasz to nagranie, będzie mi bardzo miło, jak napiszesz, że oglądasz z powtórki. Buziaki, spokojnego wieczoru.